Dzień dobry, TikTok. Mam tu takiego grilla, którego przywiózł mi kolega i poprosił mnie, żebym mu zrobił pod jego firmę, pod jego logo, czyli grube ryby. Tu mam kotwicę, napis grube ryby, napis to jest nazwa jego firmy, jego logo, jakaś rybka, jakiś krab, jakiś konik morski, jakaś tam kotwica. Tak mu dorobiłem mu parę takich gadżetów, co by było właśnie pod logo, pod jego firmę dokładnie mówiąc. I takie coś wyszło. Grill jest 160 długi, 70 szeroki. Także był prosty grill, a już jest taki trochę designerski, można powiedzieć. Dwie rybki, samiec, samiczka. I love fish. Coś w tym rodzaju. Także będzie się rzucał w oko, można powiedzieć. Chciał designerskiego, ma designerskiego.